Wszystko, co teraz powiem, może dosłownie podzielić twoje życie na przed i po. Bo kiedy to zrozumiesz, zobaczysz, jak naprawdę działają relacje, te same zasady, którymi kieruje się dziewięćdziesiąt siedem procent ludzi, mężczyzn i kobiet. Wtedy zaczynasz widzieć to, czego inni nie widzą. Zaczynasz rozumieć, dlaczego ktoś się zakochuje, a ktoś inny nie. I co najważniejsze, zaczynasz nad tym panować. To nie żadna magia, to biochemia. Mózg, hormony, a dokładniej oksytocyna. Wielu już o niej słyszało, ale mało kto rozumie, jak ogromną rolę odgrywa w naszych emocjach. A kto nie wierzy, może spojrzeć na coś prostszego, na insulinę. Kiedy poziom insuliny rośnie, człowiek natychmiast zaczyna szukać czegoś słodkiego, nawet jeśli przed chwilą jadł. To nie kwestia silnej woli, tylko czysta reakcja biochemiczna. Tak samo działa oksytocyna. Kiedy się pojawia, zaczynasz czuć bliskość, potrzebę więzi, zaufanie, przywiązanie. Bez niej nie ma miłości, jest tylko jej iluzja. I tu nie ma żadnych wyjątków. Badania są jednoznaczne. Naukowcy odkryli, że gdy jedna osoba naprawdę inwestuje w relację, stara się, dba, angażuje emocjonalnie, a druga w tym samym czasie się dystansuje, chłodnieje, oddala, to właśnie ta pierwsza ma wyższy poziom oksytocyny. I co to oznacza? Że zaczyna coraz bardziej się przywiązywać, coraz bardziej jej potrzebuje. To jest ta biologiczna waluta uczuć. Dlatego właśnie działa dystans, dlatego działa ignorowanie, dlatego bycie niedostępnym potrafi doprowadzić drugą stronę do szaleństwa. Bo im bardziej ktoś się stara, tym mocniej wchodzi w biochemię przywiązania. To nie żadna pseudopsychologia z Instagrama. To czysty mechanizm biologiczny. Jest też drugie badanie, bardzo ciekawe. Pokazuje, że przy wysokim poziomie oksytocyny człowiek przestaje interesować się obcymi. Znika ciekawość innych, chęć flirtu czy romansu. To właśnie biologiczna monogamia. Wysoka oksytocyna oznacza koncentrację na jednym partnerze. I tu pojawia się coś bardzo ważnego. Większość ludzi, i kobiet, i mężczyzn, ma dziś niski poziom oksytocyny i przez to nie potrafią naprawdę kochać. Potrafią się zauroczyć, pożądać, fascynować, ale nie potrafią tworzyć głębokiej więzi. Bo to już nie oksytocyna, tylko dopamina. A dopamina to zupełnie inna historia. To pasja, ekscytacja, emocje, euforia, ale też chaos, lęk, obsesja. Dopamina to kocham, bo mnie kręci. Oksytocyna to kocham, bo ci ufam. I dlatego większość relacji, które zaczynają się jak eksplozja, kończą się jak katastrofa. Bo ludzie mylą dopaminę z miłością. Myślą, że intensywność emocji oznacza głębię uczucia. A to nieprawda. Dopamina wymaga ciągłych bodźców. Coraz więcej, coraz szybciej, coraz mocniej. Dlatego związki oparte na niej przypominają rollercoaster. Kłótnie, dramaty, rozstania, powroty, łzy, seks, znowu rozstanie. I tak w kółko, bo po każdym spadku musi być kolejny zastrzyk dopaminy, żeby poczuć to samo, co wcześniej. Ale ten stan nie trwa wiecznie. Kiedy dopamina spada, ludzie mówią, wypaliło się, to już nie to, po prostu przestałem czuć. To właśnie moment, w którym dopamina się kończy, a oksytocyny nigdy nie było. Zostaje pustka. I wtedy zaczynają się pytania. Dlaczego mnie zostawiła? Co zrobiłem źle? Czemu ona tak szybko przestała mnie kochać? A odpowiedź jest prosta, bo nigdy cię nie kochała w sensie biochemicznym. Czuła dopaminę, nie oksytocynę. Naukowcy odkryli coś jeszcze. U wielu ludzi niski poziom oksytocyny to nie przypadek, to efekt wychowania. Jeśli w dzieciństwie było dużo krzyku, stresu, chłodu emocjonalnego, jeśli brakowało poczucia bezpieczeństwa, to układ nerwowy uczy się funkcjonować w stanie napięcia. I taki człowiek potem nie potrafi się przywiązywać, nie potrafi czuć głębokiej bliskości. Szuka emocji, bo tylko emocje dają mu chwilowy spokój. A to już czysta dopamina. Czasami idzie to jeszcze głębiej. Niski poziom oksytocyny może być wręcz dziedziczny. Jeśli matka miała problem z emocjonalnym kontaktem, dziecko przejmuje ten wzorzec i później w dorosłości powtarza ten sam schemat. Dlatego dziś widzimy tyle kobiet, które potrafią wykorzystać faceta, który dał im wszystko i nie czują przy tym nic.
Nie czują żalu, empatii, bliskości, bo w ich biochemii tego po prostu nie ma. Widzisz, kiedy u kobiety poziom oksytocyny jest niski, ona w ogóle nie czuje bliskości. Miłość staje się dla niej pojęciem czysto symbolicznym, czymś, co istnieje tylko w słowach. I wtedy na scenę wychodzi dopamina, ten sam neuroprzekaźnik, który daje nam emocje, ekscytację, to poczucie, że coś się dzieje. I to właśnie dopamina pcha wiele kobiet w toksyczne relacje, bo dopóki czują emocje, dopóty czują, że żyją. Dlatego niektóre potrafią same prowokować konflikty, tylko po to, żeby później, po kłótni i pojednaniu, poczuć znów dopaminowy zastrzyk. To uzależnienie. Większość ludzi tak właśnie żyje, od emocji do emocji. I kiedy ta dopaminowa fala znika, relacja zaczyna się sypać. Ona czuje pustkę, nudę, irytację. Nagle wszystko jej przeszkadza. Facet, który wczoraj był ideałem, dziś staje się dla niej ciężarem. Nie dlatego, że coś zrobił. Po prostu dopamina spadła, a oksytocyny nigdy nie było. I to jest właśnie ta różnica między kobietą oksytocynową i dopaminową. Kobieta oksytocynowa jest spokojna, stabilna. Potrzebuje bezpieczeństwa, ciepła, codziennych rytuałów. To ta, która potrafi stworzyć dom, zadbać o relację, budować. A kobieta dopaminowa to jej totalne przeciwieństwo. Ona potrzebuje bodźców, zmian, uwagi. To ta, która nie potrafi usiedzieć w miejscu. Flirtuje z przyjaciółmi, wrzuca prowokacyjne zdjęcia, robi z życia teatr. I to wszystko nie dlatego, że jest zła. Po prostu jej mózg desperacko szuka dopaminy. Każdy like, każdy komentarz, każdy nowy adorator to dla niej mała dawka dopaminy. I w tym tkwi cała pułapka, bo taka kobieta nigdy nie będzie miała dość. Nie potrafi zatrzymać się na jednym mężczyźnie, bo jej układ nagrody ciągle domaga się więcej. Więcej emocji, więcej wrażeń, więcej potwierdzeń, że jest pożądana. Dlatego takie kobiety najczęściej kończą w relacjach pełnych chaosu. Ich emocje skaczą jak Kursy kryptowalut. Raz euforia, raz złość, raz tęsknota, raz obojętność. Facet, który z nimi jest, zaczyna wariować. Myśli, że ona ma po prostu trudny charakter. A to nie charakter, tylko biochemia. Kiedy taka kobieta mówi: nigdy jeszcze nikogo tak nie kochałam, to mówi prawdę. Tylko w tej chwili. Ale za tydzień może powiedzieć to samo komuś innemu. Bo to nie ona się zmienia, tylko dopamina się kończy. I wtedy wszystko się rozsypuje. Zauważyłem też pewną prawidłowość. Im więcej dopaminy, tym mniej empatii. Kobieta z niską oksytocyną może być uśmiechnięta, czarująca, nawet ciepła w słowach, ale wewnętrznie pusta. Można to zobaczyć w oczach, tam nie ma spokoju. W środku coś ją gryzie, jakby cały czas była niespokojna. Ona sama nie wie, co to jest, więc próbuje to zagłuszyć. Nowym uczuciem, nową relacją, nowym zdjęciem, nowym facetem. Ale to nie działa, bo prawdziwe poczucie spełnienia daje tylko oksytocyna. Dopamina daje chwilową euforię, a potem zostawia z jeszcze większą pustką. I właśnie dlatego te same kobiety, które dziś mówią, że facetów nie potrzebują, za kilka lat będą szukały bliskości jak powietrza. Ale już nie będą potrafiły jej stworzyć, bo organizm przyzwyczaja się do dopaminowego chaosu. To jak z każdą używką. Potrzebujesz coraz więcej, żeby czuć chociażby cokolwiek, a oksytocyna przestaje działać, bo mózg nie potrafi jej już produkować w naturalny sposób. I tak powstaje całe pokolenie ludzi, którzy nie potrafią kochać, potrafią tylko reagować emocjonalnie. I to jest największa tragedia naszych czasów. Miłość bez oksytocyny. Wystarczy spojrzeć na to, co dzieje się w mediach społecznościowych. pięć dziesięć lat temu kobiety wrzucały zdjęcia od czasu do czasu. Dziś robią to codziennie. Coraz więcej, coraz śmielej, coraz bardziej prowokująco. Dlaczego? Bo każda reakcja, każdy komentarz, każdy nowy obserwator to mikrodawka dopaminy.
To działa jak narkotyk, a mózg bardzo szybko się do tego przyzwyczaja. I kiedy tej dopaminy zaczyna brakować, pojawia się niepokój, frustracja, poczucie pustki. Wtedy trzeba wrzucić coś nowego. Nowe zdjęcie, nowy makijaż, nową pozę, nowy flirt. To nie jest moda, to mechanizm przetrwania u osób z niskim poziomem oksytocyny. I łatwo to rozpoznać. Taka kobieta nigdy nie jest spokojna. Chce jednej rzeczy, a za chwilę innej. Dziś marzy o wspólnym mieszkaniu, jutro o samotnych podróżach. Dziś mówi, że chce stabilności, jutro, że się dusi. W jej oczach zawsze widać chaos. Nie dlatego, że jest skomplikowana, tylko dlatego, że jej chemia wewnętrzna nie zna spokoju. Ona nie potrafi odpoczywać, bo jej układ nagrody działa jak zepsuty automat. Ciągle domaga się nowych bodźców. Dlatego takie kobiety najczęściej niszczą dobre relacje, a potem latami szukają winy wszędzie, tylko nie w sobie. Związek przestaje działać, a one nie rozumieją dlaczego. Zaczynają się denerwować, czepiać, szukać błędów u partnera, bo w ich ciele znów spada dopamina i oksytocyny nie ma. I wtedy wszystko, co spokojne i stabilne, wydaje się nudne. Facet, który kiedyś był źródłem emocji, nagle staje się problemem. I tego nie da się wytłumaczyć logicznie. To chemia. I właśnie dlatego większość ludzi dziś nie kończy relacji. Oni je wypalają, bo nie potrafią odróżnić dopaminowej pasji od oksytocynowej więzi. Kiedy pasja gaśnie, myślą, że miłość się skończyła. Ale prawda jest taka, że prawdziwej miłości nigdy nie było. Była tylko reakcja chemiczna, czyste uzależnienie. Zresztą badania potwierdzają, że nadmierna stymulacja dopaminowa prowadzi do odporności, dokładnie jak przy każdym nałogu. Im więcej bodźców, tym mniejszy efekt. I wtedy zaczyna się szaleństwo. Kobieta, która kiedyś była zachwycona małym gestem, dziś potrzebuje nieustannego potwierdzania. Coraz mocniejszego, coraz intensywniejszego. I żadna relacja tego po prostu nie wytrzyma. Z czasem wszystko się rozpada, a ona zostaje z poczuciem pustki. I wtedy zaczyna szukać nowego źródła dopaminy, nowej miłości, nowej uwagi, nowego chaosu. I tak w kółko. Ale jest coś, Jeszcze. W całym swoim życiu widziałem tylko kilka przypadków, kiedy kobieta naprawdę się zmieniła. To były kobiety, które głęboko wierzyły. Nie dla wizerunku, nie z przyzwyczajenia, naprawdę wierzyły. I dopiero dziś rozumiem dlaczego. Bo człowiek, który czuje, że jest kochany przez Boga, zaczyna doświadczać czegoś, czego sam nigdy by nie wytworzył. Bezwarunkowej miłości. To uczucie, które nie potrzebuje dopaminy, żeby istnieć. I nie wymaga adrenaliny, żeby przetrwać. To czysta oksytocyna. Wiara, modlitwa, wdzięczność to wszystko są naturalne sposoby, by ją podnieść. Dlatego wierzący ludzie często wyglądają na spokojnych. Nie dlatego, że mają łatwe życie. Po prostu ich ciało zna stan, w którym można czuć bliskość bez dramatu. Można kochać bez chaosu. I może właśnie w tym tkwi sens, żeby wrócić do prostych rzeczy, które naprawdę karmią. Bo bez oksytocyny nie ma miłości. Jest tylko dopamina. Krótkie emocje, które kończą się szybciej niż się zaczynają. A my dziś żyjemy w świecie, w którym dopamina stała się nowym Bogiem. Ale prawdziwe szczęście zaczyna się dopiero wtedy, gdy nauczysz się czuć bez niej.